Do czego zmierzasz, Loredo?
Zdenek ma wygrać. Ale tak naprawdę to my wygramy. Trzecia część puli jest twoja i to nie jest propozycja.
Patrzaj ta ludź. Ktoś coś mówił, czy...
Nie.
Mocny z ciebie chłop, ale i ze mnie nie ułomek. Spróbujemy się?
Dobra. 30 orenów to nie jest jakiś wielki hajs, ale to... Dobra, mamy 30 orenów.
Znowu mnie pokonałeś. Twoja nagroda.
Dzięki.
Gruby maczko. Dobra, więc idziemy teraz na dół. Idziemy na dół i tu będzie taka misja, czy będziemy mogli trochę im skuć wszystkim mordy.
Kłaniam się.
Znaczy, ogólnie tego nie lubię, ale lepiej mieć to za sobą, bo to zawsze dodaje troszkę tych punktów.
Żre, chleje, a nie gapi się.
Czyli na razie po kolei lejemy.
Co się dzieje?
Zawody, brachu. Port zamknięty to i nuda aż w życi strzyka. Dołączycie?
Jakie są zasady?
Zawodnicy wpłacają dole, wygrany ją zgarnia.
Zasady walki.
Robisz wszystko, żeby drugi nie wstał.
Dosyć skomplikowane.
To co? Walczysz, brachu?
Spróbujemy.
Tak.
Świeżak, jaki ty, brachu. Dobry na początek. Wykładaj pieniądze. To jak?
To mi się trochę przypomniało to mordobicie z Red Dead Redemption.
Jestem gotów.
Panowie bracia! Zapraszam do tańca! Uważaj na lewy sierpowy!
Zobaczymy.
Uważaj na lewy sierpowy!
Kurwa!
O, nie chciałbym być twoim wrogiem. Bijemy się dalej, bracie?
Why not?
Powiedz tylko z kim.
Najzdup, zwany Tylcem.
Dziwnie go nazywają.
Wszystko robi na odwrót. Sypia w dzień, najpierw chla, potem dopiero je, a babom do chędożenia każe się ubierać.
Najzdy.
A, pokaż oreny. To jak?
Czyli jakby grał w tenecie, to byłby idealny, bo wszystko robi na odwrót.
Jestem gotów.
Panowie bracia! Zapraszam do tańca!
No ciekawe.
O, pomyliłem się. Czyli raczej pewnie palec A wcisnął zamiast W.
W mordę go bij!
No raz się pomyliłem w klawiszologii,
Ej, mistrzu!
Co tam?
Od razu widzę, żeś zawodnik na porządne walki, a nie na tę pijaną hołotę. A oko mam dobre, wierzaj mi.
Nie znam cię.
Mówią na mnie Ziggy Król, bo płacę po królewsku. Wieczorem będę na ciebie czekał pod karczmą. Jeśli chcesz zasmakować sławy i prawdziwych pieniędzy, zagadaj do mnie. Zaprowadzę cię w odpowiednie miejsce.
Toż to po kurwa Ezja!
ale typ sklęty.
Bijemy się dalej, bracie?
A czemu nie? Już pobijmy.
Powiedz tylko z kim.
O, wiedziałem, że traficie na siebie.
Kto to jest?
Mały Doda. Skurwiel żre miód prosto z ula, chleje za czterech, a są tacy, co widzieli, jak pełne wiadro na kutasie wieszał. Lepiej przyszykuj duży mieszek. To jak?
O, rozłożyło mnie to. No dobra, niech będzie te 25.
Jestem gotów.
Panowie bracia, zapraszam do tańca!
No i zobaczymy, co z tego teraz wyjdzie. S, E, W.
Onerach! Uważaj na lewy sierpowy! O, nie chciałbym być twoim wrogiem. Gratuluję. Obiłeś mordy największym zabijakom. Gratuluję. Turniej zakończony. W mordę go bij!
1 na 1, Flotsam, nowy etap zadania. No dobra, skoro żeśmy... Aha, i zakończono, 1 na 1 Flotsam. No i bardzo sympatycznie. Dobra, tu jakiś typ nam stoi, zobaczymy, co on do nas w ogóle chce.
Nagroda może ci Wiedz, że powierzono mi pewną relikwię, lecz ja sam nie mam z niej pożytku. Bogowie nie oświecili mnie w jej kwestii, ale jeśli opatrzność czuwa nad tobą i szczęście ci dopisze, możesz ją wygrać w kości. Zapewne zrobisz z niej lepszy użytek niż ja, ignorant.
No dobra. Postawimy dyszkę.
Cóż, oko opatrzności nie spojrzało na ciebie łaskawie.
No cóż.
Na razie zatrzymam tę relikwię.
A spróbujmy jeszcze raz, zobaczymy, czy coś to w ogóle da, ewidentnie. 5. Okej. Kompletnie nie czaję, na czym polega w ogóle te granie w kości.
Cóż, oko opatrzności nie spojrzało na ciebie łaskawie. Na razie zatrzymam tę relikwię.
Trudno.
Odpuśćcie nam nasze winy, albowiem zbłądzili.
Ja myślę, że teraz warto by poczekać do wieczora i pójść na spotkanie w tej całej mordowni, cokolwiek to tam było. Więc teraz robimy tak, że zapiszemy sobie stan gry. Dobra, co teraz ma być? Podziemny krąg. Spotkaj się z Zigim wieczorem pod karczmą między 21 a 2 w nocy. Dobra, czyli odpalamy tutaj. Powiedzmy tak.
Stawianie na moich chłopaków żaden kurwa ból. Już oni się odwdzięczą, jakem Ziggy Król.
A mówią, że mało tutaj Odmieniec!
Dobra.
Kogo to widzą oczy Zigiego Króla? Przemyślałeś moją propozycję?
Jestem gotowy.
Wytłumaczę ci wszystko po drodze.
Mów.
Wiesz, z czego słynie Flotsam?
Z niczego.
I tu się mylisz. W Dolinie Pontaru są tylko dwa miasta, które warto odwiedzić. Bondar, słynący z najładniejszych dziwek na północy, i Flotsam, gdzie są organizowane najlepsze walki.
Kto je organizuje?
Oficjalnie nikt. Ale jak kto się dobrze zakręci, to i nie jedno zobaczy. Czasem zarobi, a czasem straci. Ja wystawiam własnych zawodników.
Powiem mu, biorę mieszek albo biorę mieszek i życie.
Upatrzyłem ciebie i nie pożałujesz.
Stać!
Nie poznajesz Zigiego Króla?
Ciebie tak, ale ten drugi wygląda na niebezpiecznego.
Zigi Król innych nie zatrudnia.
Ta, ostatnio żeś przyprowadził parobka, co go po kwadransie połamanego wynieśli.
Teraz będzie inaczej. Zobaczysz, sam komendant postawi na niego majątek.
Dobra, ale jak mam go przepuścić, to musi zostawić żelastwo. Całe.
Niech będzie.
No dobra.
Już jesteś bogaty.
Broń będzie czekała w skrzyni przed bramą.
Dobra, czy teraz podążam za Zigim?
Loredo.
We własnej osobie.
Pozwala na walki?
Czy pozwala? On je organizuje. Tutaj stawia się wielkie sumy. Ostatnio trochę mi nie szło, ale dzięki tobie ludzie sobie przypomną, kto to jest Ziggy Król. Tylko mnie nie zawiedź.
No dobra.
Ja już chyba wiem, gdzie to będzie. Tam jest takie miejsce, które przypomina trochę taką arenę. Czy to jest tło walki? Tak, to właśnie to.
W ryja go!
Patrzcie, patrzcie! Ziggy Błazen wrócił!
I to w wielkim stylu. Przyprowadziłem zawodnika, o którym wkrótce będzie głośno.
Zabójca potworów? Jak go namówiłeś do tych bijatyk?
Ziggy Król ma swoje sposoby.
Ciekawie się zapowiada.
Za chwilę stworzymy historię mordobicia we Flotsam. Po wsiach będą krążyły pieśni o Ziggim i Geralcie. Ty tylko wygrywaj, a ja zajmę się resztą. Gotów?
Dobra.
Gotowy.
Wspaniale! Jeszcze będziesz mnie nosił na rękach. Twoim pierwszym przeciwnikiem będzie Suchy. Mówią tak na niego, bo leje, dopóki wszystkie soki nie wypłyną.
Jesus.
Może suchy się zmoczy.
Dobij skurwysyna!
No, bo zobaczymy, co tam będzie.
Nie daj mu się! Dobij skurwysyna!
Pięknie żeś mu facjatę przerobił.
To kto następny?
Mitko raz ci pierdolne. Zwykle jeden jego cios wystarczy.
Postaram się sprawdzić, jak wygląda drugi.
Mitko raz ci pierdolna.
Powodzenia.
Nie daj mu się!
No, bo zobaczymy, co on taki warty.
Dobij skurwysyna!
Oj, pomyliłam się.
W ryja go!
Jesteś odkryciem mojego życia!
Widzę. Jesteśmy dla siebie stworzeni.
Jako żywo! Ale przed nami jeszcze długa droga. Twoim następnym przeciwnikiem jest sieciech zwany Kutasem.
Nikt go nie lubi?
Łachy ma z frędzlami. W zeszłym miesiącu odgryzł przeciwnikowi ucho.
Van Gogh się powinien nazywać.
Dawać do tego kutasa.
Nie daj mu się!
A, widać jakiś taki konkretniejszy typ.
Dobij skurwysyna!
No serio jest mocny. Ciekawe jest, że w tej wersji pasków nie widać, więc za bardzo nie wiadomo, ile ta walka będzie trwała.
Nie daj mu się!
Jeszcze tylko jeden i jesteśmy sławni i bogaci.
Kto?
Zdenek. W bójkach to mniej niż we czterech się na niego nie porywają.
Ja jestem sam.
Właśnie.
Wiedźminie! Pozwól do mnie. Piękna technika.
Dzięki.
Zbliża się ostatnia walka i wszyscy obstawiają pewniaka. Ciebie. Oprócz mnie.
Do czego zmierzasz, Loredo?
Zdenek ma wygrać. Ale tak naprawdę to my wygramy. Trzecia część puli jest twoja i to nie jest propozycja.
A, teraz rozumiem. Jesteś oszustem.
Nie obchodzi mnie twoje zdanie. Masz przegrać.
Spieprzaj, dziadu.
<laughs> Czyli ma się rozumieć, że będziemy mieli przeciwko go. Śmieszny typ trochę. Zdenek.
Nie daj mu się!
Ja mi się zdaje, że ten Zdenek to jest ten typ taki dziadek, na którego mogliście trafić w pierwszym Wiedźminie. On był na samym końcu, się okazał takim dziadkiem, który wprawdzie jest mocny, ale trzeba z nim się trochę potłuc.
Nie daj mu się!
Tak, koleś jest po prostu bardzo wytrzymały. Aż zadziwiające, że taki wąski typ.
Płać.
Masz swoje pieniądze. Straże odprowadzą cię do bramy. Pożałujesz tego.
A nie mówiłem, że wygramy? Ma się tego nosa.
Po prostu daj mi te pieniądze.
Najpierw zabawa, w każdej karczmie darmowe kolejki, że o dziewuchach już nie wspomnę.
Wychędoż je w moim imieniu.
No dobra. Podziemny krąg, nowy etap zadania.
Zadanie zakończone sukcesem, znaczy powodzeniem. Czyli mam rozumieć, że tutaj będzie wszystko, co mam. Tak, wszystko, co mam. Dobrze, więc teraz tak, idziemy do Kordelasik na miejsce, Ardenoid na miejsce, zbroja Skyrana, pan rękawice zielarza. To jest chyba dodane coś, widziałem w opcjach gry, że to jest jakiś taki bajer, dzięki któremu się, no nie wiem, jest to taki bajer jako DLC, czy coś tam w tych modach, coś takiego to jest.
Mówię mu, biorę mieszek albo biorę mieszek i życie.
I co on na to?
A on jest jeszcze trzecia opcja.
No dobrze, w każdym razie mamy to zrobione.
I widzę, jak ręka wędruje do noża. No siemka.
No siema, stary. Dobra, panowie szlachta, to chyba tyle w tym odcinku, a więc zrobiliśmy dwie misje nie, poniekąd. Czekaj, do Żurala wchodzimy. Zrobiliśmy twardy ląd... Czekajcie, gdzie my jesteśmy? Zrobiliśmy nie ma mocnych, podziemny krąg, nie ma mocnych oraz podziemny krąg. Dobra, to tyle. W kolejnym odcinku bierzemy się prawdopodobnie za szpony szaleństwa. Trzeba będzie pokonać parę nekerów i wejść do ruin szpitala. I on chyba przy okazji nam zamknie tą opcję z Maleną, bo tam ona chyba stoi na nas czeka.
Ten fagas Loredo zadzierał nosa, co?
My na nią czekaliśmy, kiedy ją goniliśmy, to wpadliśmy właśnie na takie zbiegowisko elfów. Okazało się, że to jest zasadzka, więc ta babeczka jest ogólnie bardzo no, niesympatyczna i nie ma co się z nią cackać. Tak więc to tyle. Dziękuję wam bardzo za uwagę i zapraszam was do kolejnego odcinka Wiedźmina. Grał dla was Człowiek z Księżyca, czyli Man from the Moon. Cześć, do następnego. Hej!